Od pamiętnych czasów broniłem was przed Szymonem. Kiedy była potrzeba, brałem waszą stronę. Kiedyś byłem uległy, łatwym celem do wkurzania, ale kiedy się nauczyłem bronić, on uciekał od przegrania, bo ja kocham klasę, chociaż nie wiem za co. Ja kocham klasę, czasem mnie wkurzała. Ja kocham klasę tą, dokuczała mi przez wieki. Kocham klasę, nie za perfidię. W chwilach słabości miałem ja pokorę, to na sobie skupiałem klasową obronę. Chyba z 40 osobami się biłem, fokusowali się na mnie, ale po waszym wsparciu meldowali się na dnie, bo ja kocham klasę w chwilach słabości. Ja kocham klasę, gdy ją chronię. Ja kocham klasę tą, jeśli wgniatają mnie do ziemi. Kocham klasę, gdy ja ich wgniatam do piachu. W chwilach dobrobytu o was myślę i dbam. O trzeciej klasie często wspominam, bo najbardziej wtedy imponowałem wam. A tylko prestiż i władzę lubicie, jak jacyś chciwi biznesmeni. Trzeba trochę mieć pokory, a wy jak jacyś Ironmeni, bo ja kocham klasę w chwilach dobrobytu. Ja kocham klasę, gdy mam bardzo duży prestiż. Ja kocham klasę tą, kiedy oni błądzą. Kocham klasę, pokazując pokorę. Kiedy tworzymy organizację, to nie wiem, co czuć, bo nie wiem, czy robimy źle, czy dobrze, czy na nas będą pluć. Kto nie ryzykuje, ten nie je, to moja dewiza, bo ten, kto stoi, to traci i tak przepada wiza. Bo ja kocham klasę, dlatego tworzę partię. Ja kocham klasę, a chcę dla was dobrze.
Ja kocham klasę tą, choć wbijacie mi nóż w plecy. Kocham klasę, nawet gdy mnie nikt nie lubi. Kiedy zakochałem się w Nili, myślałem, że pójdzie gładko. Myślałem, że wpływem się uda, ale to się powodzi rzadko. Nie udało się to mi też przez Teofila. Gdy my się pokłóciliśmy, to robił ze mnie pedofila. Kocham tą klasę, nawet bardziej niż Nili. Ja kocham klasę, nawet kiedy jestem głupi. Ja kocham klasę tą, nawet jak ktoś mnie zdradza. Kocham klasę, choć mnie doprowadza czasem do płaczu. W chwilach zwątpienia w powodzenie swej misji, aż się nie chce żyć, czytasz o inkwizycji, bo gdy ona działa, to jest czystsza ludność, a gdy jej nie ma, nawiązać kontakt przez introwertyka jest trudno. Kocham tą klasę w chwilach zwątpienia. Ja kocham klasę, gdy czytam książkę. Ja kocham klasę tą w dobrych chwilach. Kocham klasę także w tych złych chwilach. Podczas globalnego zamknięcia lasów, pól i stepów nastała nauka zdalna, czas oszustów i pasożytów, by dokonywać cyberprzemocy za pomocą mediów społecznościowych. Albo się popisują, albo wyczekują na błąd ludzi wolnych.